Dawaj, wsiadaj.
Moi kochani widzowie, to jest druga część i tutaj, bo się mi urwała pierwsza część, więc tutaj mamy muzeum. No to co? Pokażę wam, jak się go obrabowuje. No popatrz. No, tutaj mamy tak czy siak takie lasery. Pokażę wam, jak będę koło tego dinozaura. Moi kochani widzowie, obrabowałam już tego Direxa. Teraz tutaj, proszę bardzo. Mamy mojego kolegę Mikołaja.
Dzień dobry. Ściągnąłem specjalnie na tę okazję maskę.
Widzicie, jak jest mój przyjaciel Miko jest taki kochany, że ściągnął dla was maskę. No więc co, widzimy się na zewnątrz. Moi kochani, jednak się nie widzimy na zewnątrz, bo chciałam wam jeszcze pokazać tutaj mechanizm, który zaraz Miko z Filipem uruchomią. Ale kiedy wam uruchomią i powią mi kiedy, to już popatrzcie.
No rób. Dawaj.
I mamy otwarte drzwi! No to co?
Dawaj.
Widzimy się zaraz. Moi kochani widzowie, popatrzcie, tu jestem ja. Chciałam wam jeszcze coś ogłosić, że teraz właśnie przed tym filmikiem ja wysłałam moim kolegom, jakby miał początek mej piosenki, ale będzie trzeba ją jeszcze dopracować, ale spokojnie, piosenka chyba za niedługo się odbędzie. A na rok szkolny, jak będziemy jeszcze pamiętać o moim kanale, to dostaniecie coś fajnego. Moi kochani widzowie, za 2 godziny mój kolega nie będzie na chwilę Miko dostępny, więc nie będziemy robić nowych filmów, a jutro będą przysłane. Będę wam pisać dokładne daty. Uuu. Tutaj macie właśnie mojego przyjaciela ze mną w furce, więc co? Widzimy się zaraz z moim kolegą Filipem.